Szukasz najlepszego mikrofonu do wywiadów? W tym filmie pokażę Ci najlepsze modele, które oferują doskonałą jakość dźwięku, są łatwe w użyciu i idealne do podcastów, YouTube'a czy nagrań w plenerze. Od mikrofonów przypinanych po bezprzewodowe, wszystkie przetestowane i polecane, abyś brzmiał profesjonalnie bez przepłacania. Zostań do końca i wybierz ten, który najlepiej pasuje do Twoich potrzeb. Linki znajdziesz w opisie. Numer jeden. RODE. Dziś przedstawiam Ci RODE, ultrakompaktowy system mikrofonii bezprzewodowej stworzony z myślą o twórcach treści, którzy szukają profesjonalnej jakości bez zbędnych komplikacji. Ten mikrofon świetnie sprawdza się podczas wywiadów, nagrań w pomieszczeniach i na zewnątrz, filmów na media społecznościowe, transmisji na żywo, podcastów, a nawet wideorozmów na platformach takich jak Zoom, Teams czy Skype. Najlepsze jest to, że jest typu plug and play. Wystarczy go podłączyć i jesteś gotowy do nagrywania. Nie potrzebujesz żadnej skomplikowanej konfiguracji ani wiedzy technicznej. Jest w pełni kompatybilny z aparatami, komputerami z systemem Windows lub macOS, a także z telefonami z systemem iOS i Android, co daje ogromną elastyczność w dowolnym rodzaju nagrań. Jedną z najbardziej wyróżniających cech jest to, że mikrofony są wbudowane zarówno w nadajniku, jak i odbiorniku. Co to oznacza? Możesz nagrywać rozmówcę za pomocą nadajnika i jednocześnie rejestrować swój głos z mikrofonu w odbiorniku. Idealne rozwiązanie do wywiadów twarzą w twarz lub nagrań w stylu dokumentalnym bez potrzeby używania dodatkowych mikrofonów. Mikrofon zawiera również technologię Intelligent Gain Assist, która automatycznie dostosowuje poziom wzmocnienia dźwięku, zapewniając wyraźne i czyste nagranie bez zniekształceń. Numer dwa. TONOR. TONOR to idealna opcja dla tych, którzy szukają mikrofonu wysokiej jakości bez zbędnych komplikacji. Mikrofon świetnie nadaje się do nagrywania podcastów, transmisji na żywo, nagrań studyjnych lub jakichkolwiek treści, w których potrzebujesz czystego i profesjonalnego dźwięku. Jego wszechstronny design pozwala na korzystanie zarówno z komputerem P C, jak i bardziej zaawansowanym sprzętem audio, ponieważ oferuje dwa typy połączeń U S B i X L R. Daje Ci to elastyczność w używaniu z dowolnym urządzeniem lub sprzętem audio. To, co naprawdę wyróżnia ten mikrofon, to jakość dźwięku. Nagrywa on czysto i wyraźnie, co sprawia, że Twoje nagrania zawsze brzmią profesjonalnie. Ma również przycisk wyciszania, dzięki któremu możesz szybko i łatwo wyciszyć mikrofon bez potrzeby odłączania czy wchodzenia w ustawienia. Zestaw zawiera regulowane ramię uchwytu, które pozwala na wygodne i stabilne ustawienie mikrofonu. Jest to idealne rozwiązanie podczas dłuższych nagrań lub gdy potrzebujesz dostosować pozycję mikrofonu w trakcie pracy.
W zestawie znajdziesz również złącze jack do odsłuchu w czasie rzeczywistym, co pozwala Ci mieć pełną kontrolę nad nagrywanym dźwiękiem i upewnić się, że brzmi dokładnie tak, jak chcesz. Ma również przycisk wyciszania, dzięki któremu możesz szybko i łatwo wyciszyć. Numer trzy. HOLLYLAND. HOLLYLAND Lark to bezprzewodowy mikrofon przypinany, który zapewnia profesjonalny dźwięk osobom poszukującym wysokiej jakości nagrań w każdym środowisku. Idealnie sprawdza się przy vlogach, podcastach, wywiadach i wydarzeniach plenerowych, oferując wyraźny i czysty dźwięk w każdej sytuacji. Dzięki kompaktowej konstrukcji i złączu Lightning mikrofon jest kompatybilny z iPhone'ami. Posiada certyfikat M F I, co daje Ci pewność, że zawsze będzie działał stabilnie i bezpiecznie. Mikrofon jest niezwykle lekki i mały, dzięki czemu łatwo można go przenosić i przypiąć do ubrania bez żadnych niedogodności. Pomimo niewielkich rozmiarów oferuje studyjną jakość nagrania, rejestruje dźwięki precyzyjnie i czysto, nawet w hałaśliwym otoczeniu. Został zaprojektowany z myślą o różnych rodzajach dźwięków, od cichych po wysokie tony, zapewniając czysty zapis audio bez zakłóceń. Jedną z największych zalet Lark jest inteligentna redukcja szumów. Jednym kliknięciem możesz ją aktywować lub wyłączyć, a także dostosować poziom redukcji w zależności od otoczenia czy potrzeb nagrania. Dzięki temu masz pewność, że dźwięk będzie zawsze czysty i bez zakłóceń, niezależnie od miejsca nagrania. Bateria została zoptymalizowana pod kątem długiego czasu pracy. Możesz używać mikrofonu przez wiele godzin bez obaw o rozładowanie. Numer cztery. SHURE. SHURE to idealny mikrofon do podcastów, streamingu i nagrań o wysokiej jakości. Dzięki łatwej obsłudze i elastycznej łączności poprzez wyjścia U S B C i X L R możesz go podłączyć zarówno do komputera, jak i profesjonalnego sprzętu audio, dostosowując go do swojej konfiguracji nagraniowej. Mikrofon posiada wielokolorowy dotykowy panel L E D, który nie tylko nadaje atrakcyjny wygląd Twojemu stanowisku pracy, ale również działa jako wskaźnik poziomu dźwięku lub efekt świetlny pulsujący w rytm. Jeśli potrzebujesz natychmiastowego wyciszenia, wystarczy dotknąć dowolnej części panelu, bez zbędnych ustawień. Jedną z wyróżniających cech mikrofonu jest eliminator szumów w czasie rzeczywistym, który skutecznie usuwa dźwięki tła i współpracuje z technologią izolacji głosu, gwarantując czysty przekaz. Cyfrowy filtr Anti-Pop Popper Stopper eliminuje irytujące dźwięki wybuchowe bez potrzeby fizycznego filtra, co sprawia, że nagrania są czyste i bez rozpraszających elementów. Tryb automatycznego poziomowania reguluje wzmocnienie mikrofonu w zależności od Twojej odległości, głośności i otoczenia, optymalizując poziom dźwięku bez konieczności ręcznej ingerencji. Dodatkowo mikrofon oferuje efekty pogłosu takie jak Plate, Hall i Studio, które nadają nagraniom głębi.
Idealne rozwiązanie, jeśli nagrywasz muzykę lub głos w domowym studio. Profesjonalnego sprzętu audio, dostosowując go do swojej konfiguracji nagraniowej. Mikrofon posiada wielokolorowy dotykowy panel L E D, który nie tylko nadaje atrakcyjny wygląd. Tryb automatycznego poziomowania reguluje wzmocnienie mikrofonu bez zbędnych ustawień. Jedną z wyróżniających cech mikrofonu jest eliminator.